Siemano ziomeczki, ja jestem Blow, a to jest już dwudziesty dziewiąty odcinek Minecraft Hero i chciałbym was bardzo, bardzo serdecznie powitać w tym dwudziestym dziewiątym odcinku. Przybijcie piąteczkę, poch! I witam was. I dzisiaj będziemy iść do dungeonów. I jak widzicie, troszeczkę się pozmieniało od poprzedniego odcinka. Cały czas stoi w tym samym miejscu ten Ninecat, ale o nim za chwileczkę. I jak widzicie, zrobiłem tutaj most, który, o którym też mówiłem w poprzednim odcinku, że będę miał zamiar taki most zrobić, który będzie łączył tą górę z tą i myślę, że most jak na razie jest ok. Tutaj będzie jeszcze barierka chyba, chociaż nie wiem, bo tu mogą być dobre skoki do lawy. A raczej do wody, to znaczy to będą skoki do wody, ale ja pewnie będę trafiał do lawy, więc no never mind. Ale tutaj połączymy z tą górą to, tę i będzie, myślę, że fajnie. W ogóle nie mogę się doczekać zwiedzania tej góry, bo myślę, że ona naprawdę, naprawdę jest mroczna i ma ze sobą wiele, wiele tajemnic, więc myślę, że zwiedzanie jej będzie naprawdę ciekawe. Ale co jeszcze się zmieniło? Poza tym, że tutaj to zrobiłem, jeszcze tutaj pochwalę się, że, że jest furtka i tutaj jest, można spadać, więc no spokojnie, nie będziemy musieli jakoś tam schodzić po, po, po schodkach i tak dalej, tylko hardkorowo. To jeszcze zrobiłem takie pomieszczenie. Tak, widzicie, takie fajne pomieszczenie i teraz pewnie myślicie, co to za pomieszczenie? Jak widzicie, poza tym, że jest tutaj bardzo ładny widok, ocencie, jest ładny widok czy nie jest ładny widok? Widok mi się podoba. To jest tutaj jeszcze takie miejsce. I w tym miejscu tajemniczym postawimy teleportery. Dokładnie tak, zrobiłem teleportery i teraz pewnie sobie myślicie, Blow, ale przecież nie masz tam teleporterów w tamtych bazach. I już wam z was zaskoczę. A dokładnie czwóreczka i piąteczka, chyba piąteczka. Tak, piąteczka, tylko nie wiem co które. Chyba niebieskie jest, czyli ta czwóreczka będzie do bazy głównej? Nie, baza wypadowa, a to będzie baza główna. Zobaczycie. Uwaga, zakładamy się o grę na Steamie. Jak przegram, to wtedy, to wtedy daję w opisie grę na Steamie. A wy łapkę w górę, jak przegracie. <laughs> Nie, żartuję. Ale dobra, więc mm, to jest baza wypadowa, a to baza główna. Więc uwaga, uwaga, próbujemy. Jest, udało się, dobra, baza wypadowa. Yy, I tutaj będziemy mogli wrócić do bazy wypadowej, pięknie, a tu baza główna. Okej, więc zaraz sobie to podpiszemy. I pięknie, dobra, to jest baza wypadowa dwa, więc wracamy do bazy wypadowej dwa i tyle, baza główna. Główna, główna. Yy, tak, ogólnie myślę, że to jest spoczko, że yy, mamy wreszcie te teleportery, yy, z tego powodu, że że nie będziemy mieli problemu z powrotami, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale na pewnym live, jak tutaj wracałem, to troszeczkę czasu mi zajęło, a najlepsze było to, że zginąłem i myślałem, że stracę wszystkie rzeczy, a o dziwo nie straciłem, więc myślę, że teleportery można odhaczyć.
I ziomeczki najlepsze chyba zostawiłem dla was na koniec, a mianowicie bym, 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 jeśli ktoś się nie orientuje, to już tłumaczę, dodałem nowe modyfikacje. Dokładnie tak, jakoś tak wieczorkiem sobie przysiadłem, pomyślałem sobie, kurde, jakie mody wprowadzić i postanowiłem, że wprowadzę kilka nowych modów i jestem z tego naprawdę, naprawdę mega zadowolony. Jakie to mody, to będziemy poznawać przy kolejnych odcinkach, ja wam też troszeczkę tutaj naświetlę, ale jednym z modyfikacji jest Special Armor, dokładnie tak. Modyfikacja dodająca do naszej gry nowe armory, więc myślę, że to jest dosyć interesujące i naprawdę na tym skorzystamy. I może coś z tego byśmy sobie zrobili, tylko nie wiem, co będzie fajne. Speed Leggings. Wow, i to nie tak ciężko się kraftuje. Poczekajcie, diving helmet, to chyba, że będziemy... Czekajcie, jakie ja mam rzeczy? Ogólnie mam żelazo, mam osiem żelaza, czy mam piórka? Mam piórka, mam piórka, mam piórka. Dajcie mi piórka. Fuck, na pewno miałem piórka, ale oczywiście wyrzucałem, bo Blow mądry zawsze jak widzi piórka, to mówi: no cholera, nie przyda mi się to. Okej, co jeszcze? Może Magic Boots, Heavy Boots, Jump Boots, a jak się springi robi, czyli sprężyny? Kurna mol! Hmm, a jest jakiś... Jest! Jetpack! Dobra, jak robiłem jetpacka? Um, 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 um. Poczekajcie, jetpacka może nawet prościej będzie do zrobienia, tylko czy ja mam wszystkie przedmioty? Wow, przepraszam, że dopiero teraz to ogarniam, ale powiem wam, że pomyślałem, że to ogarnę przy was. Czy mamy gunpowder? Nie, gunpowder przecież rozdałem na, na T N T. O, oh, fuck. A już mam takie, jest, będę miał fajny, fajne przedmioty. Dobra, więc wiecie co, ziomeczki? W dzisiejszym odcinku też postaramy się nazbierać tego gunpowdera. Poza tym, że pójdziemy do tego dungeonu, ale najpierw się ubierzmy. Tak, bo nie ma co nieprzygotowanym iść. Okej, weźmy to, weźmy to. Wszystko, co się świeci, jest dobre, no nie, no nie, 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 nie jest dobre. Więc to, mm, coś jeszcze? Polecacie? To weźmiemy. Wow, power jeden. Tylko co z tego, że ja to mam, jeśli ja nie mam... Nie mam. No i pada deszcz, taka brzydka pogoda. Dobra, idziemy spać. W ogóle napiszcie mi, co, co sądzicie o tej mojej dziurze. M- moim zdaniem jest dosyć fajna, bo no nie wiem, nie jest jakaś taka, taka wielka, taka przytulna baza wypadowa. I tyle. Dobrze. O, no to chyba już idziemy do tego dungeonu. Mam wszystko, co potrzebuję. Um, o, są strzały, diaksy zostawię, więc idziemy po pierwsze do dungeonu i przy okazji w poszukiwaniu tych gunpowderów. I tyle, dobra. Więc chyba jestem gotowy, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Okej, zapomniałem, ale sobie przypomniałem o jedzonku. O, to weźmy, to weźmy. O, spoko, że mam dużo jedzenia, bo zawsze narzekałem na początku tej serii, że nie miałem jedzenia, a teraz jest zupełnie na odwrót. I mamy tego jedzenia sporo. Dobra, coś jeszcze? Mm, pochodnie poproszę. Dziękuję, dziękuję. No dobra, ziomeczki, to w drogę, więc...
Okej, nie wiem, czy wam to już mówiłem, pewnie już wam to mówiłem, ale ten skok naprawdę lubię. Dobra, ale co do modyfikacji Special Armor, to nie tylko ją wgrałem, ale również wgrałem modyfikację Dust... Kurde, Magica, coś takiego. Jest to modyfikacja, którą przedstawiał Dealer w swoim serii Mo... Mod Bros? Chyba tak się ta modyfikacja nazywała. W ogóle Dealer, jak to oglądasz, to naprawdę props jeszcze raz. Pisałem ci to na Skype'ie, ale naprawdę super seria ci wyszła i... No i kibicuję, żeby było więcej odcinków, bo, bo fajnie się to ogląda. Ogólnie, jeśli nie widzieliście, to Dealer postanowił zrobić taką serię, w której pokazuje jakieś fajne modyfikacje. No i to już każdy miał, tak? Ale postanowił, że pokaże, będzie pokazywał z Vertexem, czyli ze swoim znajomym. I fajnie to wyszło, fajnie się to ogląda, przyjemna seria, też fajnie zrealizowana, więc jak ktoś nie widział, to zapraszam. I tam jest ta modyfikacja, którą ja też wgrałem, czyli Magica. I myślę, że będzie fajna, bo dodaje jakąś tam magię i, i fajny klimacik. I jeszcze dodałem modyfikację na nowe T N T. Tak, lubię zabawę w T N T. W T N T? Z T N T, więc myślę, że będziemy fajnie sobie korzystać. Dobra, gdzie jest dungeon? O, mam nadzieję, że gdzieś go znajdziemy. I to tyle, jeśli chodzi o te wszystkie mody. I też chciałbym powiedzieć co do komentarzy spod Unfair Platformer. Tak, ponieważ było, no, trochę komentarzy, które mi pisały: Blow, zmieniłeś się, Blow, jesteś dziecinny i tak dalej. I nie ukrywam, że biorę wasze komentarze naprawdę do serca. Każdy, no zastanawiam się, rozważam je i tak dalej. I wydaje mi się, że macie sporo racji i dziękuję za te komentarze, bo nie ukrywam, że... No, że komentarze, które piszecie, mimo że są nawet negatywne, to i tak dużo dają mi do myślenia i mogę coś zmienić, mogę się nad czymś zastanowić i się zastanowiłem. I pomyślałem, że będę troszkę zmienię swoje zachowanie. Tak, będę troszkę bardziej poważny, ale to nie zmienia faktu, że będę dalej pewnie odwalał, więc przepraszam, ale będę się starał dla was to zmienić, tak, o tym chciałem powiedzieć i no i dziękuję. Też dzięki, że nie wszystkie komentarze było: o Blow, ty kur... no czemu ty tak się zmieniłeś, ty ch**, unsub. Tak, teraz będę pewnie pi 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 e, wypipkiwał, ale tak, przepraszam, jeśli ma, no macie rację, cholera. I tyle. Postaram się zmienić, postaram się już być bardziej poważny i mam nadzieję, że to zauważycie. E, więc dzięki za komentarze. Mm, I chciałem jeszcze coś powiedzieć. Aha, bo jeszcze były, były komentarze. <laughs> To mnie rozśmieszyło. Eee, komentarze, ktoś zapytał tam: Blow, czy będzie jeszcze top ten, zrób top ten i tak dalej. I ktoś mu odpisał: o, to już nie ten sam Blow, to jest inny Blow, on ci nie zrobi top ten. Więc tutaj chciałbym wyjaśnić, bo to się zgadza. Chamsko postąpiłem, w ogóle w zero wyjaśnień, nagle rzuciłem tą serię bez takich dokładnych wyjaśnień. Co prawda wyjaśniam na live'ie, ale na live'ach no nie wszyscy są, tak, więc chciałem tutaj wyjaśnić. I tak. Zaraz coś mi wejdzie do pokoju.
Słyszycie te kroki? O, dobra, ale dobrze, nie przejmujmy się. Więc tak, co do, co do tego top ten, to tłumacząc, czemu nie ma top ten? Prace były dosyć fajne, ale no zatrzymałem tą serię. Z tego powodu, że nie ukrywam, że długo ją robiłem i najbardziej zniechęcało mnie w tym wszystkim to, że ja robiłem tą serię, robiłem, starałem się i zawsze pod każdym odcinkiem jakaś osoba, która brała tam udział w tym konkursie top ten, zawsze pisała: o, Blow, źle wybrałeś, coś tam i zawsze mi to demotywowało, bo kurczę, no to miała być seria, przy której się dobrze bawimy i dobrze bawimy się, nie tak jak przy tej, jak przy tym Minecraft Hero aktualnie, bo to nie było, to nie było fajne ze strony. W ogóle jak szkielet może wybuchać? Wyjaśnijcie mi to, wyjaśnijcie mi to w komentarzach w tym momencie. Jak szkielet może wybuchać? Ktoś mi to wyjaśni, bo ja tego całkowicie nie ogarniam, ale wy może mi wyjaśnicie i tyle. Don't worry. Du, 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 du. Be happy. Du, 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 du. Don't worry, be happy. Okej, ziomeczki, jestem z powrotem i mam wszystkie moje przedmioty! Idź stąd, zombiaku. Zombiaku, zombiaku, zombiaku. Dobra, boję się. Myślisz, że się ciebie... Gdzie on się schował? Czy ktoś widział zombiaka? Czy zombiak tutaj coś... Nie wiem, pamiętacie tą piosenkę, czy ktoś widział dziób dziuba? Dzień... Kurde, zapomniałem ją. Ale ktoś ją pamięta? Dobra, idziemy na górę. Te dźwięki, które mnie nie zachęcają. Dobra, ale szybko... No fuck! Weź spadaj, gościu. Okej, jeden i... Aaaa. Giń, giń, giń! Dobra, i nice! Półtorej serduszka i co w skrzynce? Nie wiem, czy to można jakoś ustawić, co jest w tych skrzynkach, czy są jakieś fajne rzeczy, czy nie są fajne rzeczy, ale chyba jeśli, jeśli da się to ustawić, to Avenis mi specjalnie ustawił to, żeby nie było tu fajnych rzeczy i są rzeczy, które są po prostu do dupy. No fucking way! Jak to się stało? Okej, ziomeczki, jestem z powrotem. O, jakiegoś mam farta, bo te rzeczy cały czas mam, a zawsze z reguły jak ginę, to później mam problem ze poszukaniem rzeczy. Okej, już do mnie zombiak idzie. Więc tak, ziomki, mam jeszcze Iron Chestplate, ponieważ postanowiłem, że zrobię sobie... Nie, nie zrobię, bo ja już miałem w domku. Tak, miałem w domku w skrzynce, chyba zrobiłem, a później się okazało, że mam jeszcze chestplate, więc mam chestplate'a i już nie powinienem, mam nadzieję, że tak często ginąć. Okej, cofam, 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 nie mam szczęścia. Nie ma mojego kilofa. Kilofa, kilofu, jak to się odmienia, nie wiem, ale gdzie on jest? Kilofie. O, jesteś. <laughs> Jakie cię nie wziąłem. Nevermind. Dobra, w ogóle jest już ciemno. O, i może być problem, jak pójdziemy na zewnątrz. Ale dla mnie potworki to żaden <laughs> problem.
I też będzie problem, jak mi się skończy ta, ta broń, ile tam mam użyć. Dobra, dwieście użyć, więc o co mi chodzi? Przecież jeszcze... Jeszcze ile, ile ja potworków nią zabiję? Jezus, czemu ty jesteś zenchantowaną? Znowu mi pewnie ten głupak wybuchnie. Okej, jeden i teraz rozwalamy, rozwalamy. Nice, jest to. Nice, dobra. Bałem się troszkę, że mnie uderzą i, i się kończy moje rozwalanie, ale na szczęście mnie nie uderzyli. Pięknie, dobra, jemy, jemy, jemy schab. Daj, dajcie mi schaba. Okej, dzięki. Zjedzmy sobie. I dobra, ziomki, jeszcze co do konkursu, ponieważ obiecałem, że w tym odcinku będzie rozwiązanie konkursu i obietnicy dotrzymam, ale jutro. Tak, w niedzielę, daję sobie czas do dwunastej, bo pewnie wrzucę to w sobotę. Mm, to akurat sobie wyniki wrzuciłbym w, w opisie. Jutro o... no dwunastej, do dwunastej będą wyniki, do trzynastej, bo pewnie będę spał. Więc wyniki do trzynastej w komentarzach wbi wbijecie sobie już będą. E, więc tak, ziomeczki, co do tego konkursu będę zdecydowałem, że będę całkowicie randomowo wybierał, kto wygrał. E, po prostu jakoś przeskroluję sobie te komentarze i wybiorę. Mm, I tutaj mogę przeprosić, bo nie ukrywam, że głupio mi troszkę, bo pewnie wiele osób e, napisało taki komentarz wartościowy, który, no który pomyślała osoba, że, że wygra poprzez to, jaki, czemu ma wygrać, tak jaki ko- komentarz napisała. Przepraszam, że tak zmieniłem zdanie, ale niestety jak zobaczyłem liczbę dziesięć tysięcy, to naprawdę, no, znalazłbym tam pewnie z dwieście komentarzy, które byłyby na zajebiście wysokim poziomie i podobałyby mi się i nie wiedziałbym, co zrobić i miałbym po prostu później ból do końca życia z myślą, że kurczę, który komentarz <laughs> wybrać. Tak, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Przepraszam, tak wybrałem, wiele osób nawet pisało, że zrób tak blow, bo nie ma sensu, bo będzie ciężko ci wybrać ten odpowiedni i tyle. No, no więc życzę powodzenia, jeśli nie wygracie, to też nie ma się co denerwować, bo w dzisiejszym odcinku pod koniec ogłoszę wam konkurs na tą książeczkę. Tak, tak. Nice i nice! Dobra, gdzie one są? To było dziwne, spodziewałem się, że nagle ktoś mi wydupczy i mnie zabije. Okej, udało się zabić. Mm, postawmy tu pochodnie, tutaj też, tutaj też, dobra. Od razu ładniej. Czy mamy jakiś gunpowder? Nie mamy gunpowdera, a pasowałoby zebrać tego gunpowdera na tego jetpacka, bo jetpack to będzie odjazdowa sprawa, naprawdę, kurczę. Wyobrażacie sobie, jak będę przemierzał świat na, mo- na moim jetpacku? A, chodź tu, chodź tu, wilkołaku, no chodź, no chodź, no chodź, kozaku. O fuck, o fuck, ja wziąłem katanę, to nie, to nie jest, <laughs> naprawdę to nie jest ten dobry miecz na, nie. Myślałem, że wziąłem miecz, który jest odpowiedni na wilkołaki, ale nie. Blow nie wziął tego odpowiedniego miecza na wilkołaki, tylko wziął miecz, owszem, podobny, ale polegając, nie.
Chciałem wziąć ten miecz Silver Skeleton Sword. Au, bio, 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 ostro, ostro, bio. Dobra. Więc Blow, uspokój się i zaraz pójdziesz ich tam bić. Wszystkich wybijesz. Do co do zera. Au, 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 gin, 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 gin. Dobra, mamy w ogóle łuk. Czemu z łuku nie korzystam? O, to jest pytanie, które warto sobie odpowiedzieć, ale ciężko na nie odpowiedzieć, więc idziemy z tym łukiem ich wszystkich pozabijać. Dobra, ziomeczki, idziemy dalej i, i przemierzamy te czeluście. No chodź, masz tylko cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Okej. Jak widać, Blow nagle potrafi liczyć. Dobra, idziemy. W ogóle mamy dwadzieścia sześć strzał. Ładnie sobie tutaj nabiliśmy. Wiecie co? Te wilkołaki nie są jeszcze aż tak złe, jak wilkołaki te ogniste. Jezus, wilkołaki ogniste, nie. To jest takie gówno, to cały czas nas podpala. Jeśli widzicie takiego czerwonego wilkołaka, to naprawdę spierdzielać od niego i tyle. Dobra. Skupienie na twarz. Oh fuck, trzy serduszka. I teraz jakbym spadł, to byłaby kupa. Oh fuck, oh. Ja czy on? Ja. Ja. Wygrałem ja. Dobra, i zaraz... Ej, no troszkę, troszkę sobie pomóżmy i zabijmy ich od dołu, okej. Jezu, ile... Oh fuck. Co ty tu robisz? Okej, spokojnie, to, to nic się nie stało. I też ziomeczki, co do Minecraft Hero, cały czas się zastanawiam nad tą serią, bo nie ukrywam, że mam mega, mega fun z nagrywania jej. No, przysiadam sobie, coś tam ogarniam przed odcinkiem czasem i po prostu lecę z koksem i to jest zajebiste. Mm, I co do tego, to pomyślałem, żeby te odcinki były częściej. I nie wiem, co wy na taki pomysł, napiszcie w komentarzu, ale wtedy odcinki byłyby krótsze. I tak są teraz krótkie po dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście minut. Ale myślę, że to jest dobry pomysł i chyba tak zrobimy, że będzie częściej. Oh my fucking god. Czemu tam jest jakiś zapalający szczur? Właśnie dzisiaj słyszałem, słyszałem, no przeczytałem suchar na jakimś fanpage'u, więc przygotujcie się na zażenowanie, a mianowicie, jak szczur spłaca, oh fuck, spłaca kredyt. W ratach. Jezu, to jest tak, te, te suchary czasem są tak głupie, że aż po prostu śmieszne i to jest niesamowite w tym wszy- Boże, gdzie on jest? No chodź tu do mnie, kozaku, no chodź. Patrzcie, taki kozak, taki kozak, a, a się nie pokaże. Okej, te bugi są genialne.
Okej, jestem z powrotem i mam nadzieję, że mówię te słowa już ostatni raz i nie będę ich powtarzał, że okej, jestem znowu tutaj, tylko już po prostu będę tutaj na zawsze. Giń! Szybko to rozwalamy i zaraz boss. Tak, czy boję się bossa? Nie boję się bossa, ponieważ zmierzyłem się z nim nieraz i nieraz przy nim zginąłem. No to powinienem się bać, ale ja się go nie boję i nam się to uda wygrać, zobaczycie. No gi! Tak, jak nie z jednego piętra, to jeszcze z kolejnego. Coś przepięknego. Przepiękna jest ta gra, naprawdę. Minecraft to jest przepiękna gra. Przepiękna. Tak, i szczególnie, że takie re... Niby, no, gra klocki i tak dalej, ale jak się ktoś wczuje w tą grę tak jak ja, to można takie rage łapać, że to jest coś niesamowitego. Dobra, chodź tu. Chodź tu, pałko. Dobra. No. Dobra, ziomeczki, jestem z powrotem i teraz wygrywam. Gdzie jest mój kilo? O, jest tutaj. Okej, jeden i drugi. I chciałbym was pocieszyć, ponieważ ja ginąłem tyle razy nie dlatego, że jestem słaby, nie no co wy. Tylko dlatego, że jesteśmy już przy górze, tak, a przy górze jest boss. I teraz będzie akcja. Okej. Wziąłem sobie też Protection dwa, kolejny chestplate, bo chyba tamten zgubiłem. Tak, <laughs> zgubiłem, no genialnie. <laughs> Nie, nie rozumiem tego, dlaczego ja tak wszystko... Panie bossie. Chciałem złożyć zażalenie, że szukałem... Czy ja zginę? Wow, wow, wow. Myślałem, że zginę. Więc chciałbym złożyć zażalenie, ponieważ nie było bossa. Tak, więc e, no dungeon e, no uważam za... O, kuska. O, mogę jej nazwać imię. Mm, Marianek. Okej, kuska Marianek. Marianek. Ale Marianku, mogę, możesz za mną iść? Marianek. Słuchaj się pana. No Marian! No Mariany! Nie, wredna koza, dobra. Więc ogólnie yy, myślę, że dungeon zaliczony. W ogóle to jest śmieszna akcja, bo tutaj jest... <laughs> Co piętro to jest waypoint. No, brawo Blow, brawo Blow. Ale ogólnie, bardzo wam dziękuję za odcinek. Odcinek chyba dosyć, no chyba troszkę dłuższy, więc myślę, że niektóre osoby będą zadowolone, bo były komentarze, o Blow za krótkie odcinki, więc teraz powinniście być zadowoleni. Bardzo, bardzo dziękuję wam za komentarze, za wszystkie łapki w górę, było czternaście tysięcy lajków pod poprzednim odcinkiem, za co dziękuję.
Również za wszystkie suby i że jesteście na bieżąco, że śledzicie ten kanał i chciałbym też zorganizować ten kan- kanał, konkurs, tak, który obiecałem, więc konkurs polega na tym, że zwyczajnie musicie być moimi widzami, czyli subskrybować mój kanał, napisać randomowy komentarz pod tym filmem i dać kciuka w górę. Te trzy rzeczy, jeśli już zrobiliście, to po prostu czekajcie czas do następnej soboty, do przyszłej soboty za tydzień będzie rozwiązanie. Tego konkursu tamtego poprzedniego na bryloczki będzie w sobotę, w niedzielę. Sobotę? Który dziś jest? Sobota, tak. Więc dzisiaj jest sobota, więc już jutro mm, w niedzielę rozwiązanie, w komentarzu od dwunastej do trzynastej mam czas, więc tam już dam zwycięzców. Jeśli kto, jeśli wygraliście, to po prostu ja napiszę do was na P W i tam już się dogadamy co do adresu, gdzie mam wysłać to wszystko i tak dalej. A co do tego, co będzie teraz do wygrania, to dwie książki tego typu, o, tak, te, te i dwa bryloczki, tak. I jeszcze przepraszam facebookowych i instagramowych, że nie było jeszcze konkursu, ale obiecywałem, więc obietnicy dotrzymam. Może jutro, może pojutrze, śledźcie, a będzie wam dane, tak. Więc dzięki wielkie jeszcze za odcinek raz i widzimy się w kolejnych, tak. Kurde, uwielbiam was, dzięki, że jesteście. I tyle, trzymajcie się i papa. Pa. Jeszcze dla tych, którzy by pytali, co, co zrobię z tą, <laughs> z tą fryzurą, to obiecuję, że w poniedziałek mam umówionego fryzjera, to znaczy idę do fryzjera. I tyle. Jestem w niebie, jest biało. Tak, więc trzymajcie się i pa, pa. Miłego dnia wam życzę. Korzystajcie z wolnego. Cześć.